Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa w naszym studiu pomeczowym po meczu dziesiątej kolejki drugiej Ligi Mężczyzn. Za nami bardzo emocjonujący mecz. K S K Noteć Inowrocław podejmował u siebie drużynę M K K S Żak Koszalin, która no sprawiła niespodziankę, ponieważ wygrała mecz z Notecią Inowrocław, która do tej pory była drużyną bez porażki. Moimi Państwa gośćmi są trener drużyny Noteci Inowrocław, pan Piotr Wiśniewski, zawodnik drużyny Noteci Inowrocław Karol Michałek oraz pan trener, asystent zespołu M K K S Żak Koszalin, pan Jacek Imiołek.
Wieczór.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pytanie najpierw przede wszystkim do panów trenerów. Pierwsze pytanie jak zawsze o wrażenia po meczu. Może zaczniemy tutaj od trenera Piotra Wiśniewskiego z racji tego, że jest gospodarzem dzisiejszego meczu.
No myślę, że dla nas to jest zimny prysznic, ta przegrana. Mam nadzieję, że wyciągniemy z niego, z tego meczu wnioski. Poprawimy. No tak gorąco, tak ciężko, ciężko dokładnie powiedzieć co. No, każdy ma tam swoje przemyślenia, ale to trzeba na spokojnie przeanalizować, obejrzeć mecz. Mam nadzieję, że poprawimy te błędy. No jak dotąd, jak widać, nie mieliśmy wyrównanego przeciwnika, na który postawił nam taki zespół z Koszalina, postawił trochę mocniejsze warunki niż, trochę, no, mocniejsze warunki niż wcześniejsze drużyny. Dla nas było, myślę, że było to trochę zaskoczeniem, no i też myślę, że zabrakło konsekwencji przy przewadze plus dziesięć. Chcemy kończyć akcję w piątej, szóstej sekundzie. Nie przenosimy piłki na drugą stronę, na drugą stronę boiska. Chcemy grać, kończyć wszystko po, po pierwszej akcji pick and roll. Nad tym trzeba popracować, trochę cierpliwości przede wszystkim
Hmm. Rozumiem, czyli w kilku słowach, co dzisiaj nie zagrało?
i głowy myślę, że nie zagrały. Myślę, że gdzieś głowy nie zagrały.
Hmm. Rozumiem. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Przede wszystkim.
Teraz to samo pytanie kieruję do pana Jacka Imiołka, asystenta, trenera, asystenta zespołu M K S Żak Koszalin.
Znaczy to, to tutaj pan redaktor na początku powiedział, że sprawiliśmy niespodziankę i może z, z, patrząc na tabelę i ostatnich wynikach Inowrocławia rzeczywiście tak mogło się wydawać, aczkolwiek po tych właśnie wynikach Inowrocławia jakby spodziewaliśmy się mocnego meczu, ale też byliśmy przygotowani na to, że drużyna przeciwna nie jest jakby gotowa na walkę, ponieważ wszystkie mecze po prostu zwyciężała z, w cuglach. I, i, i chyba tutaj trener dobrze zauważył, że jego zawodnicy no troszeczkę chyba podeszli do meczu tak jak do wcześniejszych przeciwników i Z całym, na, na całe szczęście dla nas od, odbili się od ściany. No, mam nadzieję, że to dla nas będzie sprężyną do góry i, i będziemy dalej wygrywać.
No, przejechaliście tutaj kawałek, jak się okazuje, nie na darmo, tak? Jesteście pewnie zadowoleni i będziecie dzisiaj świętować w powrocie do domu, czy już od razu chłodne głowy i praca nad następnym spotkaniem?
Yy, znaczy, nie, nie, u nas, u nas nie, nie, chłodne głowy, bo, bo świętowanie jednego meczu, no to, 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 to nie jest żadne zwycięstwo ligi, to nie jest żadne mistrzostwo świata, to jest po prostu kolejny mecz i, i, i jeszcze przy, trzy przed nami, już, już we wtorek jedziemy do Szczecina, tam kolejny mocny przeciwnik, yy, więc to nie ma czasu na świętowanie, bo to, to za wcześnie. Świętowanie to może na koniec sezonu, jeżeli będą wyniki takie, jakbyśmy sobie życzyli.
Dziękuję bardzo. Jakieś mocne strony dzisiejsze, na które pan trener chciałby zwrócić uwagę waszego zespołu?
No na pewno właśnie ta odporność psychiczna na to, na, na, na tą prze, przewagę Inowrocławian. Tak jak trener w, w drużynie przeciwnej wspomniał, te dziesięć punktów, osiem punktów cały czas gdzieś tam się utrzymywało i nie, nie poddaliśmy się, nie, nie daliśmy tego, nie daliśmy się złamać, odbiliśmy się od tego i w czwartej kwarcie można spojrzeć, tak jak patrzę po, po wynikach kwart, no to zadaliśmy ostateczny cios właśnie w tej czwartej kwarcie, kiedy obie drużyny już były na skraju sił i walczyły mocno do końca i na szczęście więcej sił okazało się, że zachowali nasi zawodnicy.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Pytanie do Karola Michałka. Dzisiejsze spotkanie, szesnaście punktów przewagi. Co prawda to nie był największy dorobek punktowy, ponieważ aż osiemnaście punktów zdobył grający numerem dziesięć Fabian Ziółko. Jak ten mecz ocenisz z perspektywy koszykarza, zawodnika? Wyszliście na parkiet i rzeczywiście zabrakło tych chłodnych głów. Czy myślisz, że tutaj jeszcze czegoś mogło zabraknąć, za, zabraknąć, co mogłoby sprawić, że wynik dzisiejszego spotkania mógłby być jednak i inny i że podwyż... pociągnęlibyście dalej tą passę zwycięstw? Proszę Cię o krótki komentarz.
No zdecydowanie jakby ten wyrównany pojedynek podciął nam troszeczkę skrzydła, byliśmy przyzwyczajeni właśnie do tego, że wygrywamy już tam mecz po pierwszej kwarcie znaczną przewagą i jakby stanęliśmy, nie było tej presji, tej agresji gdzieś tam, która miała, miała, miała miejsce w poprzednich spotkaniach. Troszeczkę gdzieś tam na pewno za, zabrała nam drużyna z Koszalina, może sami sobie zabraliśmy też punkty z szybkiego ataku. Tu, tu bym się dopatrywał na pewno znacznej, znacznej jakby przyczyny naszej porażki. Gdzieś tam graliśmy wolno, dostosowaliśmy się też jakby do, do gry przeciwnika i staraliśmy się grać taką ułożoną koszykówkę, co niekoniecznie przyniosło nam dobry rezultat. Co więcej mogę powiedzieć, na pewno też bardzo mocno atakowali deskę przeciwnicy i Tutaj mieliśmy trochę problemy gdzieś tam z ponawianiem ataków. Tak na, na szybko to tyle myślę.
O, dziękuję bardzo. Panie trenerze, tutaj pytanie do pana Piotra Wiśniewskiego jeszcze. Darrell Harris i Konrad Koziorowicz, dwie najjaśniejsze gwiazdy zespołu M K K S Żak Koszalin. Że poprzedni mecz, w którym grał Koszalin, ci zawodnicy zdobyli kolejno Harris dwadzieścia siedem punktów, Koziorowicz chyba dwadzieścia z tego co pamiętam. A dzisiejszy ich wynik? Harris jedenaście, dziewięć. Myślę, że to jest jednak swoisty sukces waszej drużyny, że jednak zatrzymaliście tych dwóch dobrych strzelców.
No,
Czy, czy taki był plan, żeby przede wszystkim skupić się na nich, czy tu jednak staraliście się to zbalansować i cały zespół jednak kryć, przerywać rywali?
no myślę, że ten sukces to na, w tym momencie nie ma większego znaczenia, bo mecz został przegrany. Yy, można to powiedzieć, że skupiliśmy się gdzieś na większą uwagę, poświęciliśmy tym dwóm graczom, a z, zawodnicy, zawodnik Zarzeczny i Szewczyk po prostu gdzieś powiedzmy z tej drugiej linii mm, zagrali bardzo dobre spotkanie. Nasi, nasi zawodnicy z pozycji cztery mieli problemy z powstrzymaniem i Szewczyka, i Zarzecznego. No i finalnie no to nie jest żaden sukces, no bo mecz został przegrany.
Hmm. No i rozumiem. No i teraz powrót do treningów, szykujemy się na Sopot, tak?
No właśnie, no trzeba też pomyśleć co dalej, bo znowu mogą to być mecze, nie ukrywajmy, z dużą przewagą. Gdzieś mam nadzieję, że w okresie przerwy świątecznej uda nam się znowu znaleźć jakiegoś przeciwnika, który tak jak dzisiaj Koszalin pokaże nam nasze błędy, nad którymi będziemy musieli dosyć mocno popracować.
Hmm, rozumiem. Dziękuję bardzo. I jeszcze tylko ostatnie pytanie do pana Jacka Imiołka. Jakieś słabe rzeczy w dzisiejszym spotkaniu, które zauważyliście, że coś nie zagrało i coś jeszcze powinniście poprawić na przyszłe spotkania?
No na pewno, po, jak to się mówi, wygranych się nie sądzi, ale na pewno zna, wiemy, że jakie błędy popełniliśmy, szczególnie na początku, kiedy Noteć zdobywała tą przewagę. Kilka razy puściliśmy wbrew naszym zasadom nie w te miejsca, gdzie, gdzie powinniśmy puścić. Kilka razy sfaulowaliśmy w sposób głupi, ale to są rzeczy, nad którymi cały czas będziemy pracować. Sezon jest długi, więc tak jak mówię, nie, nie, nie ma się co zachłystywać wodą i, i cieszyć się z takiego zwycięstwa, tylko oczywiście cieszyć się należy, ale wiemy, że dalej trzeba pracować, żeby osiągnąć wynik na koniec sezonu.
Bo to nawet nie półmetek. Ja z mojej strony chciałem naprawdę obydwu drużynom pogratulować, obydwu drużynom za walkę, za emocjonujące spotkanie. Naprawdę na stanowisku komentatorskim aż w połowie wstałem, bo na siedząco nie dało się tego spotkania oglądać.
No ja tylko, ja tylko dodam, przepraszam na sekundę, nie ma trenera, ponieważ stracił głos po tym meczu, więc dlatego wysłał.
A, <laughs> rozumiem, rozumiem. E, gratuluję w każdym razie obydwu drużynom. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moimi Państwa gośćmi byli pan trener Noteci Inowrocław, pan Piotr Wiśniewski.
Dziękuję.
Numer czterdzieści cztery w Noteci Karol Michałek oraz trener, asystent M K K S Żak Koszalin, pan Jacek Imiołek. Żegnam się z Państwem z hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Inowrocławiu. Daniel Ziółkowski, życzę miłego wieczoru i wszystkiego dobrego.